Monkey.
Kordian, w tej chwili weź, wynieś te śmieci. Te śmieci wynieś tam, do tego śmietnika. W tej chwili bierz te śmieci. No mamo, przestań, no przecież 2 miesiące temu też już wynosiłem śmieci.
Jebana szmata.
Tududu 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 tududu.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb?
Zamknij pizdę.
Ja.
Gnoju, zapierdalaj po telewizor.
Psychopatko jebana.
Hey, that's pretty good.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Dobra, lecimy freestyle, muszę tu sobie łyka Monstera wziąć.
Ja nie wiem, co mi tam na mózg wpadnie. Dobra, śpiewam, cicho.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, mały sołbanie. Jebałem na niego gołe z dupy sranie. Mam wyjebane, wpadł do pączka. Przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano. Mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta. Ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.